No hejko, jedną z ciekawszych rzeczy, która dochodzi w najnowszym dodatku do The Sims cztery, czyli w Śnieżnej Eskapadzie, są style życia i dzisiaj tym stylom życia się przyjrzymy. Na samym początku chciałem podziękować oczywiście programowi E A GameChangers oraz Electronic Arts, że mogłem wcześniej nagrać dla Was moją przygodę z tym dodatkiem, także za to oczywiście bardzo dziękuję. Przejdźmy sobie teraz do stylów życia, czyli do tego, o czym właśnie mowa. Style życia pojawiają się w zakładce Simologii. Jak widzicie, moja simka już ma trzy style życia i tyle właśnie styli życia może nasz sim zdobyć. Przejdźmy sobie do tych, które są już właśnie widoczne w grze. Jest ich kilka, jak widzicie, ale mamy też kilka stylów ukrytych. Mamy taki styl jak siedząca, energiczna, miłośniczka świeżego powietrza, domatorka, towarzyska simka, miłośniczka bliskich więzi, pochłaniaczka śmieciowego jedzenia, miłośniczka zdrowej żywności, pracoholiczka, miłośniczka częstych podróży oraz poszukiwaczka wrażeń. Nowych styli życia jest równo szesnaście, tak jak mówiłem, nasz sim może posiąść trzy, natomiast te style życia nie działają w ten sposób, że są one jakby na całe życie, one mogą się właśnie zmieniać w zależności od tego, co nasz sim robi. Zacznijmy sobie od tych styli życia, które moja simka już pozyskała. Patrząc na to, że grałem nią dosyć dużo w właśnie mieście Górze Komorebi i testowałem też dużo rzeczy takich jak właśnie narciarstwo, bo ma ona już dziesiąty poziom jazdy na nartach, dziesiąty poziom snowboardingu, ma również prawie piąty poziom wspinania się, także naprawdę tutaj jest ona dosyć aktywną osobą i dosyć dużo czasu spędza na powietrzu. Moja simka przez te kilkanaście dni, kiedy nią grałem, pozyskała właśnie trzy nowe style życia. Pierwszym z nich jest to poszukiwaczka wrażeń i przeczytajmy sobie, co ten styl życia właśnie nam daje. Styl życia poszukiwacza wrażeń to coś dla simów, którzy lubią niebezpieczeństwa, przygody i zamieszanie słowem. Dla miłośników adrenaliny. Aby zyskać lub utrzymać ten styl życia, eksploruj niebezpieczne miejscówki, wdawaj się w bójki, oddawaj się barawara na świeżym powietrzu, podejmij niebezpieczną karierę i szukaj wszelkich możliwych form ekscytacji. Po prostu unikaj przeciętności. I tutaj dalej, jak sobie już widzicie, mamy na dole napisane, jakie ten styl życia będzie dawać tam efekty, jak będzie on oddziaływać na naszego sima i powiem wam naprawdę zupełnie szczerze, że mają to oddziaływania swój sens i naprawdę działają fajnie, ale oczywiście do tego przejdziemy. Różne korzyści podczas poszukiwania wrażeń, unikanie nudnych konwersacji, brak paniki i ekscytacja podczas pożaru, zwiększona wydajność pracy w niebezpiecznych karierach, możliwość rozmawiania o nowej przygodzie z innymi simami oraz entuzjazmowania się poszukiwaniem emocji, możliwość walki o kopa adrenaliny po upłynięciu zbyt długiego okresu bez mocnych wrażeń, znudzenie podczas wykonywania banalnych interakcji, zbyt długi okres bez ekscytacji powoduje spięcie. Kolejnym stylem życia, który posiadła moja simka, jest miłość świeżego powietrza. Simowie prowadzący styl życia miłośnika świeżego powietrza wolą przebywać na zewnątrz. Aby zyskać lub utrzymać ten styl życia, skupiaj się na wykonywaniu czynności poza domem i unikaj wnętrz. Efekt stylu życia. Różne korzyści podczas wykonywania czynności na zewnątrz, dążenie do przebywania na zewnątrz, zwiększona ocena pracy w karierach wymagających przebywania na zewnątrz, spędzanie zbyt dużej ilości czasu we wnętrzach zamiast na dworze wywołuje spięty nastrój. I mamy jeszcze energiczną. Simowie, którzy prowadzą energiczny styl życia, uwielbiają się ruszać i żyć aktywnie. Aby zyskać lub utrzymać ten styl życia, zajmij się sportem lub podejmij karierę, która wymaga dużej ilości energii. Różne korzyści płynące z wykonywania czynności wymagających dużej ilości energii, zamiłowanie do czynności wymagających dużej ilości energii, zwiększona wydajność Pracy w karierach wymagających dużej ilości energii, zmniejszona wydajność pracy w karierach wymagających małej ilości energii, niechęć do czynności wymagających małej ilości energii, a zbyt długi okres bezaktywności powoduje spięcie. Także jak widzicie, są one w dosyć podobnym, ułożonym stylu. Wiele z nich, z tych właśnie stylów życia, jeżeli nie wykonujemy jakby rzeczy zgodnych z naszym stylem życia, powoduje spięcie. No i ja, żeby to sprawdzić najlepiej, bo tutaj mamy takie wszystkie style życia związane właśnie z naturą, ze sportem, z przyrodą, z poszukiwaniem przygód i tak dalej. Ja zatrudniłem się w nowej karierze właśnie, która dochodzi w najnowszym dodatku, czyli właśnie w oddanej pracowniczce. Wydaje mi się, że to odnosi się do tego, że ludzie w Japonii poświęcają bardzo, bardzo dużo na pracę i tutaj w tym przypadku też tak wygląda, że oni pracują minimum dziesięć godzin, a czasem nawet więcej. I wy zobaczycie, po pierwsze, to jak bardzo wolno na tym eksperymencie ta ocena pracy będzie się posuwać do przodu, a po drugie, jakie nasza simka będzie mieć interakcje z tym związane. Także poczekajmy sobie, aż ona pójdzie do tej pracy i to będzie właśnie fajna prezentacja tego, jak te style życia działają. Popatrzcie, o dziwo okazało się, że moja simka odnalazła, odkryła ukryty styl życia. Jestem ciekawy, który to był. Szczęśliwa singielka w toku, okej. Podtrzymać zachowanie albo odblokować. Simowie prowadzący styl życia szczęśliwego singla z radością oddają się życiu w pojedynkę i cenią sobie własną niezależność. Aby zyskać lub utrzymać ten styl życia, unikaj stałych romantycznych związków i romantycznych mediów. Ha, to też jest interesujące. Efekty stylu życia, różne korzyści, gdy sim jest singlem, premia do nauki wszystkich umiejętności, gdy sim jest singlem, rzadsze występowanie romantycznych uczuć w stosunku do innych simów, uznaje romantyczne media za niezbyt realistyczne, zwiększona cena pracy, gdy sim jest singlem, bycie w stałym romantycznym związku wywołuje spięcie. Czyli tu mamy jakąś panią, która jest nieprzystępna, ona nie chce być w związku, jest po prostu tutaj kobietą silną, okej, nie ma problemu. No dobrze, moja simka poszła do pracy i od razu pojawił jej się nowy nastrójnik, jest spięta, ponieważ żyje jak w klatce. Jak widzicie, jest to związane z tym, że ma styl życia miłośniczki świeżego powietrza. Siedzenie w czterech ścianach w pracy jest stresujące, Julia chce być wolna. Jest to związane z tym, nie pytajcie się w ogóle o to, jest to związane w każdym wypadku z tym, że nasza simka właśnie pracuje w czterech ścianach, a ona by wolała i jakby pracowała w jakiejś właśnie karierze, która jest związana z dworem, jakiejś ogrodniczce i tak dalej, i tak dalej, czy nawet może gdzieś na siłowni jako kulturystka czy coś, to by dużo, dużo lepiej oddziaływało na nią, a to jest taka typowa praca w korporacji, więc widać, że ta, ten właśnie styl życia bardzo oddziałuje na to. Przez to również ona ma bardzo, bardzo wolny postęp kariery. Ja ustawię jej teraz pracę ciężką i zobaczymy, jak bardzo jej się to poprawi. No i proszę, minimalnie zwiększyła się jej ocena kariery i co jest dosyć fajne, to również to, że gdyby nasza simka, słuchajcie, teraz z reguły ja tak robiłem po prostu w pracy, gdy moi simowie byli bardzo zestresowani zabawą, no to szedłem sobie po prostu do komputera i tak dalej i naklikałem im, żeby po prostu się bawili. Na przykład w przypadku tej simki, kiedy ja jej dam tutaj na przykład dryfowanie na plecach albo pływanie rekreacyjne, to jej po prostu zabawa pojawia się trzydzieści trzy razy szybciej, naprawdę może nie dokładnie trzydzieści trzy razy, ale wiele, wiele razy szybciej. Ponieważ tak jak mówiłem, simka jest osobą, która naprawdę bardzo, bardzo lubi Tutaj jak widzicie przyrodę i tak dalej. I taka godzinka pływania po prostu może dwie godzinki dają jej pełną zabawę, a w przypadku komputera praktycznie nie daje tej zabawy w ogóle. Tutaj widać kolejne aspekty stylów życia. Mamy równowagę energii, energiczny styl życia. Julia czuje, że żyje, jest spełniona, świat się kręci, ona jest jego częścią. I kolejne łono natury, styl życia miłośniczki świeżego powietrza. Julia uwielbia, kiedy słońce muska jej skórę, wiatr mierzwi włosy, światło księżyca bawi się z jej cieniem, a dookoła słychać odgłosy natury. Przebywanie na świeżym powietrzu jest cudowne. Także przetestowaliśmy sobie te trzy style życia. Przejdźmy sobie teraz do wszystkich stylów życia, zobaczymy sobie, jak wyglądają te style, które są ukryte i jak one oddziaływują na simów. Siedząca. Simowie prowadzący siedzący tryb życia najbardziej cenią sobie relaks i odpoczynek w każdej możliwej formie. Aby zyskać lub utrzymać ten styl życia, wykonuj czynności nie wymagające dużych nakładów energii i pozwól simowi się zrelaksować. Posiedzieć w pokoju lub podejmij niewymagającą aktywności pracy. Także tutaj widzicie, mamy taką opozycję do tej energicznej, którą właśnie była moja simka. Różne korzyści podczas wykonywania czynności niewymagających aktywności fizycznej, dążenie do unikania aktywności fizycznej, zwiększona ocena pracy w karierach niewymagających aktywności, czyli tutaj by pasowało na przykład właśnie do tej mojej oddanej pracowniczki. Zmniejszona ocena pracy w karierach wymagających aktywności, wykonywanie czynności wymagających aktywności fizycznej, gdyby zbyt długi brak odpoczynku wywołują spięcie. W opozycji oczywiście mamy energiczną. Dalej mamy w opozycji do szczęśliwej singielki miłośniczkę bliskich więzi, tudzież głodna miłości może być opozycją do szczęśliwej singielki, tak mi się wydaje. Miłośniczka bliskich więzi. Simowie prowadzący styl życia miłośniczka bliskich więzi preferują zacieśnianie więzi w niewielkim gronie znajomych, czyli taka bardziej osoba introwertyczna, jak widzicie. Fajnie. Aby utrzymać ten styl życia, sim powinien mieć od jednego do trzech przyjaciół i skupiać się na pogłębianiu istniejących relacji. Efektem tego stylu życia jest dłuższe utrzymywanie relacji z dobrymi przyjaciółmi przy większej trudności w utrzymywaniu przyjaźni z simami na niższym poziomie znajomości, normalne. Większe prawdopodobieństwo nabrania długotrwałych odczuć wobec przyjaciół, czyli tutaj jest związane to z odczuciami, które dochodzą w aktualizacji. Tutaj odsyłam was do filmu, który nagram o aktualizacji najnowszej do The Sims cztery, która dojdzie. Możliwość poproszenia o zostanie powiernikiem i wyjątkowe interakcje towarzyskie z powiernikiem, to też jest bardzo ciekawe. Brak przyjaciół albo wzrost ich do liczby czterech lub powyżej powoduje spięcie, także to jest, jak widzicie, taka osoba introwertyczna, której to nie pasuje, to jest superanckie. Towarzyska simka, tutaj mamy opozycję, czyli po prostu więcej niż czterech przyjaciół, rozmowy, towarzystwo i tak dalej. Dalej mamy domatorkę, simy prowadzące styl życia domatora wolą przebywać pośród czterech ścian. Aby zyskać lub utrzymać ten styl życia, skupia się na wykonywaniu czynności w domu i unika jej wychodzenia na zewnątrz, czyli tutaj mamy opozycję do miłośniczki świeżego powietrza. Różne korzyści podczas wykonywania czynności w domu, dążenie do przebywania w pomieszczeniach, zmniejszona ocena pracy w karierach wymagających przebywania na zewnątrz, spędzanie zbyt dużej ilości czasu na dworze zamiast we wnętrzach powoduje spięcie. Czyli miłośniczka świeżego powietrza jest opozycją do domatorki. Dalej mamy jedne z ciekawszych cech, bo mamy tutaj pochłaniaczkę śmieciowego jedzenia. Simowie o stylu życia pochłaniacza simowego jedzenia pragną przekąsek i słodyczy oraz uwielbiają dodawać do swoich posiłków cukier i bekon. Aby zyskać lub utrzymać ten styl życia, spożywaj szybkie posiłki, desery lub cokolwiek, co wydaje się niezdrowe. Po prostu unikaj zdrowej żywności. Mamy nowe możliwości, takie na przykład jak dodanie cukru lub dodania bekonu do posiłku, zmieniając go w śmieciowe jedzenie, więc tak naprawdę każde jedzenie, które mamy w grze, może stać się tym jedzeniem śmieciowym. Możemy wychwalać korzyści płynące ze śmieciowego jedzenia innym simom i oczywiście zdrowe żywienie powoduje w naszych simach dyskomfort, a zbyt długi okres niespożywanego śmieciowego jedzenia powoduje spięcie. Ja bym się zdecydowanie tutaj nadał <laughs> do tego stylu życia. Mamy oczywiście opozycję, czyli miłośniczkę zdrowej żywności. Simy prowadzące styl życia miłośnika zdrowej żywności oddają się konsumpcji jedzenia bogatego w składniki odżywcze. Aby zyskać lub utrzymać ten styl życia, sim powinien spożywać zdrową żywność. Unikaj szybkich posiłków, deserów, jedzenia czegokolwiek, co wydaje się niezdrowe. I mamy możliwość przyrządzenia od teraz zdrowszej alternatywy danego posiłku, przyspieszoną utratę wagi i efekty aktywności fizycznej po wykonaniu ćwiczeń lub zjedzeniu przyrządzonego zdrowego posiłku, możliwość oczywiście wychwalania zdrowych posiłków, no i spożywanie śmieciowego jedzenia w simach powoduje dyskomfort. Mamy szczęśliwą singielkę, również w opozycji mamy głodną miłości. Simowie prowadzący styl życia głodnego miłości mają silną potrzebę związku, a ich życie jest trudne, gdy w nim nie są. Aby zyskać lub utrzymać ten styl życia, korzystaj z romantycznych mediów oraz romansuj z innymi simami, czyli tutaj mamy właśnie opozycję do singielki, mamy tutaj tego sima, który musi być w związku nawet dużym kosztem. Dążenie do romantycznego zachowania i większa szansa na sukces podczas bycia romantycznym, częstsze występowanie romantycznych uczuć w stosunku do innych simów, zamiłowanie do romantycznych mediów, zwiększona cena pracy, gdy sim znajduje się w romantycznym związku, brak romantycznego związku wywołuje spięcie. Mamy również miłośniczkę częstych podróży. Miłośnicy częstych podróży mają zwyczaj odwiedzania nowych, ekscytujących miejsc oraz chętnie chłoną wszystko, co mają do zaoferowania miejscowi. Także tutaj mamy taką podróżniczkę, można powiedzieć. Różne korzyści podczas podróży do innego świata lub po wzięciu urlopu. Szybszy rozwój wszystkich umiejętności podczas urlopu, zwiększona wydajność pracy oraz inne korzyści po powrocie z urlopu, możliwość zapytania o region pochodzenia, o to ciekawe, możliwość dzielenia się opowieściami o podróżach, no i zbyt długi okres oczywiście bez urlopowania powoduje znudzenie. Dalej mamy ukryty kolejny oraz pracoholiczkę. Simowie prowadzący styl życia pracoholika mają skłonność do obsesji na punkcie kariery. Ciężko pracują i rzadko robią sobie przerwy. Aby uzyskać lub utrzymać ten styl życia, staraj się o awanse, pracuj ciężko, wykonuj zadania codzienne i unikaj brania wolnych dni. Mamy efekty stylu życia oczywiście. Poziom zaspokojenia potrzeb spada wolniej podczas przebywania w pracy, zwiększona ocena pracy, trudności w utrzymaniu długotrwałej relacji. O, widzicie, to jest fajne, to można zrobić. Dużo fajnych historii, na przykład wiecie, to jest typu sim, który pracuje i nie może utrzymać relacji ze swoją żoną albo ze swoją całą rodziną. Dostęp do interakcji, iść do pracy po godzinach. Boże, tak czekałem na to tak bardzo. To są jakby takie dodatkowe cechy. Mieliśmy cechę pracoholika w Simsach trzy i to bardzo mi przypomina właśnie to. I zażądaj od szefa awansu, też ciekawe. Dodatkowe korzyści związane z pracą w karierze pracownika korporacji. Zaniedbywanie obowiązków zawodowych lub bezrobocie wywołują spięcia. Także słuchajcie, według mnie te cechy są super. Ale to jeszcze nie jest wszystko. Pamiętajmy o tym, że mamy cechy, które są ukryte, a raczej style życia, które są ukryte. Po wpisaniu sobie kodu testing cheats true możemy sobie te cechy życia zcheatować. Mamy modyfikuj informacje o simie, możemy dodać styl życia i tutaj pojawiają się cechy, które, jak już widać, są zablokowane. Mam na przykład fanatyczkę kawy. Zobaczmy, jak wygląda cecha fanatyczka kawy. Simowie prowadzący styl życia fanatyka kawy nie marzą o niczym innym niż kolejna filiżanka tego czarnego napoju oraz płynące z niej korzyści, czyli widzicie, mamy tutaj uzależnienie takie od kawy, można powiedzieć troszeczkę. Różne korzyści po wypiciu kawy, przygotowanie i picie większej ilości kawy niż inni simowie. Zaparzona kawa jest zawsze znakomitej jakości, szybszy rozwój wszystkich umiejętności po wypiciu kawy, możliwość rozmawiania o dobroczynnym działaniu kawy lub skarżenia się na szkodliwość kawy w zależności od ilości kofeiny w organizmie. Możliwość pracy na zmianę pod wpływem kofeiny. Zwiększona wydajność pracy po wypiciu kawy. Świetne to jest, naprawdę. Przejdźmy do kolejnego. Kolejnym jest również guru technologii. Żyj życiem pełnym technologii, aby zyskać lub utrzymać ten styl życia. Regularnie korzystaj z urządzeń elektronicznych lub rozpoczynaj karierę związaną z technologią. To chyba coś dla mnie. Różne korzyści podczas korzystania z technologii. Dążenie do korzystania z rozwiązań wykorzystujących technologię zamiast tych nie bazujących na elektronice. Premia do nauki umiejętności programowania i nauk kosmicznych. Możliwość stosowania ulepszenia podkręcone na komputerach i entuzjazmowania się mocą obliczeniową. Zwiększona szansa na powodzenie podczas naprawiania i ulepszenia urządzeń elektronicznych. Zwiększona na pracę w karierach związanych z technologią. Superanckie. Mamy również technofobkę, czyli również e, opozycję co do guru technologii, czyli wszystko przeciwko cesze właśnie związanej z guru technologii, czyli totalnie odrzucamy tak naprawdę wszystko, co jest związane z elektroniką. I to, moi kochani, są wszystkie style życia nowe. Ja jestem zachwycony tymi stylami życia. Według mnie jest to najlepszy feature tego dodatku, który dochodzi. Te style życia mają naprawdę bardzo, bardzo duże oddziaływanie na naszych simów. Ja sobie dodam jeszcze jeden styl życia i pokażę wam, po prostu pogram tą simką przez chwilę i pokażę wam, jak dużo, jak duże mają one oddziaływanie. Może weźmiemy sobie, jaki bym tu sobie styl życia wziął? Może wezmę pochłaniaczkę śmieciowego jedzenia, bo to jest według mnie jeden z ciekawszych stylów życia też. Także mamy pochłaniaczkę śmieciowego jedzenia i teraz możemy sobie jeść wszystko, jak widzicie, co jest śmieciowe. Także ja sobie zrobię na przykład nuggetsy z kurczaka i zobaczymy, czy będę mógł z tej potrawy zrobić właśnie coś e, śmieciowego. Chociaż nuggetsy z kurczaka wydaje mi się same w sobie są śmieciowe. Ale jak widzicie, możemy dać trochę bekonu, dać trochę cukru. Oczywiście, aczkolwiek nie wiem, jak będą smakować nuggetsy z cukrem. Wiesz co, najpierw ty dodaj sobie te rzeczy. Zobaczcie, dodany został uu, sporo tego cukru. Także teraz możemy zjeść sobie takie nuggetsy, które są wyjątkowo niezdrowe. No i pewnie zgaduję, że nasza simka będzie mega e, szczęśliwa i, i zadowolona z tego. O, proszę bardzo, kop śmieciowego jedzenia. Karolina czuje, jak w jej żyłach płynie mieszanina śmieciowego jedzenia i cukru. Mniam. Robi robotę i zdecydowanie nie jest zdrowe, ale kto właściwie chce zdrowego jedzenia? No dobrze, teraz spróbujemy jeść jeden dzień naszą Karoliną zdrowo i nie pić kawy. Zobaczymy, jak Karolina będzie działać. Już ma zjazd o śmieciowym jedzeniu. Fajnie było, póki się nie skończyło. Karolina odczuwa spadek energii po przejedzeniu się śmieciowym jedzeniem. I'm sorry, dzisiaj tylko sałateczka. Zaraz sobie ugotujesz na śniadanie sałateczkę bardzo piękną, ogrodową dla rodziny. Jest bardzo nieswoja, ponieważ pragnie kofeiny. Karolina ma potężną potrzebę spożycia kofeiny, zanim rozpocznie dzień. W tej chwili bardziej przypomina zombie niż simkę. Bardzo mi przykro, dzisiaj jemy zdrowo i żyjemy zdrowo. Okej, mamy sałatkę, co prawda jest ona kiepskiej jakości, ale mam nadzieję, że będzie działać ona jako Zdrowe jedzenie. Nie wiem, czy narzeka ona dlatego, że to jedzenie jest kiepskiej jakości, czy dlatego, że jest zdrowe. Bardzo możliwe, że są to te dwie rzeczy, także poczekajmy, jak ona będzie tutaj, jak widzicie, co się stało. O, bez cukru i bez soli. W tym jedzeniu czegoś brakowało, głównie smaku zdarza się nawet najlepszym, także jak widzicie, ona bardzo, bardzo przeżywa tutaj to, że jej jedzenie jest takie, a nie inne. Nie wiem, co ona może przez ten cały dzień dzisiaj robić, gdzieś sobie z nią po prostu pójdę na miasto, pozwiedzam, posiedzę, poogarniam jakieś rzeczy, porozmawiam z ludźmi, zobaczymy, jak przez ten po prostu cały dzień będzie ona oddziaływać, te jakby styl życia będą oddziaływać na nią. Też będę starał się nie używać żadnej technologii, więc zobaczymy, porozmawiamy sobie po prostu normalnie z ludźmi i tak dalej, i tak dalej. Jak wiecie, ona jest cały czas nieswoja, bo nie napiła się na przykład od rana kawki. Oczywiście mamy również dosyć dużo tutaj interakcji związanych z tymi nowymi stylami życia. Ciekawe jest to, kiedy są simowie, którzy mają dwa zupełnie odrębne style życia i możemy sobie nawet zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Ja sobie dodam naszą panią do rodziny. Czy ty masz jakiś styl życia, moja kochana? Nie masz styli życia, więc dodam jej styl życia właśnie, że ona lubi bardzo zdrowe jedzenie. I teraz proszę bardzo, zobaczymy, czy ona jakoś zareaguje mocno, gdy będziemy jej proponować jedzenie właśnie i wychwalać jedzenie śmieciowe. Także zobaczymy, czy tutaj zdobędzie się ona na jakąś niezgodę, czy aż tak bardzo... O, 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 znudzona jest, niestety nie zgadza się z tym, jak widzicie, także to ma fajny wpływ. Karolina dowiedziała się, że Yuka ma następne style życia, pochłaniaczka śmieciowego jedzenia, także jak widzicie, mamy tutaj już bardzo fajne oddziaływanie na siebie, więc e, fajnie, że jest to taki nowy system. Nie do końca są to w sumie cechy nowe, a właśnie style życia, które o wiele bardziej oddziaływują na naszych simów, co mi się mega bardzo podoba, ponieważ właśnie wydaje mi się, że cechom tego w czwartej części właśnie gry bardzo brakowało, że one bardzo słabo oddziaływały na simów, a tutaj styl życia zdecydowanie to zmieniają. Pouprawiam nią jogging może, pospędzam troszeczkę właśnie czasu w naturze i tak dalej, nie będziemy się właśnie obijać, tylko przestaniemy po prostu, ona cały czas jest zombiakiem i jak widzicie spada jej o dziwo na przykład e, cały czas zabawa przy joggingu i przy tym wszystkim. Dlaczego się zastanawiacie pewnie? No pewnie dlatego, słuchajcie, że ma takie cechy, a nie inne, ona wolałaby siedzieć przy komputerze, więc to też jest właśnie efekt tego stylu życia, że ona no niezbyt przepada za, za po prostu ćwiczeniami, za wychodzeniem całkiem z domu, one też wszystkie się jakoś są jakby te style życia zazębiają. Nadal jest zombie, bo nie wypiła tej kawy, już jest jedenasta, także to jest dosyć duży problem. I powiem wam zupełnie szczerze, sami twórcy nawet mówili, że będzie bardzo trudno nam poznać te wszystkie style życia. Co tutaj mamy? Dlaczego jesteś zawstydzona? Aha, bo jakieś kontakty towarzyskie, no one się nie dogadują, są zupełnie innymi osobami, więc co się dziwić. Wracając do tego, co mówili twórcy, bardzo trudno będzie nam te style życia odkryć w pełni przez ten czas, kiedy właśnie my jako Game Changers mieliśmy możliwość grania w tą grę, ponieważ są one bardzo, bardzo rozbudowane i ja grałem moją simką tamtą już simowy dobry tydzień i naprawdę wydaje mi się, że coraz to nowsze rzeczy związane z tymi cechami, coraz to nowsze właśnie jakieś nastrójniki, coraz nowsze jakieś interakcje się pojawiały, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo rozwinięte. I ja osobiście uważam, że jest to naprawdę duży krok do przodu, jeżeli chodzi o osobowość naszych simów. Dużo to naprawdę dodaje i to jest jeden z tych faktorów, na który ja bym osobiście się zdecydował samemu. O, coś niezdrowego już kupiłaś, co? Czy to jest zdrowe? Zobaczymy, jak to ocenisz. Wydaje mi się, że to jest no łosoś, więc wydaje mi się całkiem spoko, chociaż z takiej budki, no to nie wiem, jak zostało to zaprogramowane. W każdym razie jest to naprawdę duży krok do tego, żeby poprawić osobowość naszych simów. Nadal nie jest idealnie, nadal to nie jest coś niesamowitego. Co tutaj masz za nastrójnik? No, śmieciowe. Także jak widzicie, nawet sama sobie wybrała to bardziej śmieciowe niż to mniej śmieciowe. Także według mnie totalnie na plus, że takie coś zostało stworzone. Szkoda, że nie w aktualizacji, a w dodatku. To, to, to jest dosyć przykre, no ale nie można mieć, słuchajcie, wszystkiego. Natomiast to jest właśnie jeden z tych faktorów, dla którego ja bym kupił ten dodatek. Uważam, że styl życia to jest jedna z, najlepiej, z najlepszych rzeczy wykonanych właśnie w tym dodatku. I jest to zdecydowanie bardzo, bardzo na plus. No i sama zresztą korzystasz z tego telefonu, bo jesteś techno, jesteś, kurde, ele- miłośniczką elektroniki, to jak widzicie mamy elektroniczną miłość. Niewiele jest rzeczy, które Karolina lubi bardziej niż elektronikę, przecież ona ułatwia życie, daje radość, dzięki niej warto żyć. I tutaj mamy też jakieś różne rzeczy związane z tym, także to jest naprawdę duży, duży plus według mnie. I e, z tego powodu, jeżeli nie podoba wam się to wszystko, co tutaj się wydarzyło, słuchajcie, czyli właśnie to, co widzieliście w moich innych filmach, te góry e, i, i sporty i tak dalej, zawsze można spróbować e, pomyśleć o stylach życia, które naprawdę są według mnie super. Nie są one największą rzeczą w tym dodatku, ale są naprawdę bardzo, bardzo moim dodatkiem, także jestem mega zadowolony, że takie coś doszło. Naprawdę mi się mega, mega, mega to podoba. Style życia są dla mnie dziewięć na dziesięć, bo według mnie mogłoby być ich po prostu więcej i gdyby byłoby ich więcej, byłoby to już na plus. Mam osobiście nadzieję, że teraz od tego czasu z każdym dodatkiem będą dodawane jakieś nowe style życia. To jest taka moja prośba do E A. Jeżeli tego wysłuchałem, byłbym bardzo, bardzo zadowolony. I cóż, dziękuję wam wszystkim bardzo, bardzo mocno, moi kochani, za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Mam nadzieję, że przedstawiłem wam styl życia w miarę zrozumiale i że widzieliście też, jakie one mają efekty na simów. Ja wam będę wszystkim bardzo dziękował za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia, do następnego i cześć!